I kolejny dzień wykopkowy, tym razem wyspowo. Tym razem to już chyba setne podejście w tym roku, ale zrobię te starsze plaże od strony domków letniskowych, od strony różnych ośrodków. Widziałem, że są trzy fajne kąpieliska i je zrobię. I zauważyłem, że te plaże są no, dwukrotnie większe od tych głównych, które zazwyczaj robiłem. Cudów się i tak nie spodziewam, bo to jezioro jest trzepane na potęgę, ale no, na głębokiej wodzie w piance zawsze jest szansa i tego się trzymam. Idziemy do wody. dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, czyli dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, ale wyczyścimy. Jakby był stały sygnał, to byłaby nadzieja. I... A, był. Od orężady. Ho, ho, ho. Artefakt. Co ciekawe, nie ma tu żadnych ludzi. A to przecież już bardzo ciepłe dni są. Nie ma jeszcze wakacji, dlatego. I właściwie to nie wiem, czy przychodzą tutaj ludzie. dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem i albo pięćdziesiąt, albo pięćdziesiąt groszy, albo złotóweczka z P R L-u. Ale w tych krzakuncach ciężko kopie się, ale mam. Jeszcze inaczej. Łyżeczka.
A to ciekawe. To jest bardzo ciekawe. No niesamowite. Taka moneta ogromna. No zobaczcie, jak ona jest wielka. I ciężka do tego. Ciekawa sprawa. No, to będę musiał za chwilę zweryfikować. Chwilka przerwy. Wyszedłem z wody, bo tak mnie zaciekawiła ta moneta. Kurde, no nie, nie wiem, co to jest. Zobaczcie. Jest to jakiś Wilhelm, czyli moneta typowo niemiecka. Nie, nie jestem w stanie jeszcze odczytać daty, dopiero później sprawdzę, ale coś mi się wydaje, że tysiąc osiemset osiemdziesiąt widziałem. No jest ogromna. Jak ktoś wie, co to za moneta, od razu w komentarzu proszę napisać. Będzie szybciej. No niesamowite. Z jeziora. Sygnał dwadzieścia dwa, potężny, jak dzwon. No nieźle. No na pewno fancik dnia to będzie, <laughs> bo nic ciekawszego tu nie ma. Ale za chwilę wam pokażę na takim półmetkowym podsumowaniu dwóch zejść i jeszcze przede mną kolejne. Ta-da-dam, ta-da-dam. I jest sreberko. I to jest łańcuszek z medalikiem. Ale czy on jest cały? Jest rozerwany na pewno. Poplątany. Spróbuję go odplątać i zaraz pokażę. No. No to bardzo fajnie. Wypad udany. Jakie sreberko, tym bardziej łańcuszek z zawieszką. Kurde, no to czego chcieć więcej? <laughs> To mnie bardzo cieszy. Jest srebro i nie trzeba było nigdzie daleko jechać. I może jeszcze coś wejdę, bo tutaj na to kąpielisko dopiero co wszedłem. Ładna dwunastka. To może być niestety też kapsel, ale, ale ładny sygnał, to trzeba wykopać dziadka. O. Jeszcze go nie mam. To dobrze, że nie jest za płytko.
O, dobra. Jeszcze nie. No już pierdzi na kapsla. Niestety. Mm, pięćdziesiąt groszy. No to dobrze, jak nie kapsel. Kolejna dwunastka z jedenastką. I albo znów pięćdziesiąt groszy, albo tym razem jednak kapsel. Zaraz się przekonam. E, brzydki sygnał. Skaczący. Tak, to to guzik jakiś. Hmm, dlatego taki syf. Taka bezczelna historia. Kołnierzyk od kapsla. Tak się nie robi. Kawałek bransoletki chyba od zegarka. Dobra, idę jeszcze na początek jeziora, znaczy no zależy z której strony. Dla mnie to jest koniec jeziora w sumie. I tam jest jeszcze jedno zejście i tam zobaczę, no. Łańcuszek z, z, z tym medalikiem dał mi jakieś nadzieje. Jest i moneta fajna, całkiem spoko wypad. Jeszcze jak tam się coś fajnego pokaże, do trzech razy sztuka, o, może będzie coś jeszcze godnego uwagi. Idę na następne kąpielisko i to będzie chyba ostatnie już dzisiaj. Poza tą fajną monetą, której jeszcze nie udało mi się zidentyfikować, to nic więcej ciekawego nie wpadło. No śmieci oczywiście cała masa. No ale jest prawie sezon i myślę, że jak będę tutaj regularnie przyjeżdżał, to jeszcze coś tutaj na tym przekopanym jeziorze znajdę.
I blaszka. Tradycji stało się zadość. Idę teraz chwilkę ponurkować, sprzęt odkładam. Znaczy z noksem. A może nawet sobie zanurkuję? Nagram pod wodą, podwodny świat. Zwijać sprzęt i do domku, na meczyk. Też taki ołowiany halun. Co tu jeszcze jest? No, blaszka i też jakieś ciężarki ołowiane. No i przechodzimy do tych lepszych rzeczy. Dwa złote. Było w torbie, to nie jest dzisiejszy fant. Medalik. Jest srebrny medalik z łańcuszkiem. Bardzo fajna rzecz. Bardzo cieszyło. No i ta moneta wielgachna, olbrzym. Wilhelm Fryderyk. Ale co to dokładnie jest, to nie wiem. Nie miałem nigdy jeszcze styczności z tego typu monetą. To jest troszkę szokujące. Bo w tym jeziorze takie coś znaleźć, tego się nie spodziewałem na pewno. I pieniądze typu P R L i pięćdziesiąt groszy współczesne. I chyba jeszcze jeden grosz gdzieś tam się napatoczył. No ale jeszcze raz wróćmy do tej monety. Chciałbym się dowiedzieć, co to jest. Wygląda bardzo fajnie. No i porównajcie sobie, jaki to jest olbrzym. Kurde. Nieźle. Jeśli się podobało, to no bardzo proszę o to, co zawsze, czyli łapa w górę, subskrypcja kanału i widzimy się następnym razem.